Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Kupuję wszystkie auta w G T A Online. W dzisiejszym odcinku wydałem łącznie dziewięć milionów sześćset pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście czternaście dolarów. Standardowo wchodzimy na Legendary Motorsport. Dwudrzwiowe, e, według ceny oczywiście. Dobra, co my mamy teraz do zakupienia? O, Overflod Zeno, dwa miliony osiemset dwadzieścia tysięcy, kolor czerwony. No, bez kitu, nawet ładny. Zamów, sprzedane, lecimy na tuning. Montujemy wydechy. Kurde, ile jest tych wydechów. Jakie przedziwaczne. Potrójne, tytanowe, aluminiowe, wąskie, wąskie. O! Wąskie. Te są fajne, te są fajne. Aluminiowe. No, no, nie montowałem chyba w żadnym aucie aluminiowych. Niech będą te. Zmienilibyśmy tylko jeszcze ten dodatkowy kolor, no bo ten pomarańczowy jednak do tego oznaczenia, no, no niby pasuje, ale może byłoby coś fajniejszego, nie wiem, zobaczmy. Cukierko nie, nie. Lodowa bi-, lodowa biel pasuje. No, lodowa biel pasuje. Fajnie to wygląda. Taki dyfuzor, nie? Znaczy, ty nie wiem jak to nazwać, już nie pamiętam jak to się nazywało, ale może jeszcze jakieś inne kolory? Może coś będzie jeszcze pasowało? Nie, nie, nie. Oczywiście pomarańczowy. Czerwień może? Nie, czerwień nie. Lecimy dalej, cytrusowa zieleń. Fajnie, też fajnie wygląda, ale jeszcze nie mam odblokowanej, kurde. Ale fajnie to by wyglądało. Dobra, chyba pozostaniemy przy tej lodowej bieli, no, bez kitu. Zosta- zostawimy. Felgi, białe, białe, felgi też tam się odznaczyły w tym kolorze. Ta. No bo, mm, nie wiem, no ten pomarańczowy nie pasował. Zostajemy przy tej lodowej bieli i tyle. To jest tanie. Dobra. Tak, zrobiony. Teraz czas na progi. O kurde, ile progów tutaj jest. Ale numer. Kaczka, ten, nie.
O kurde, na co podwój. O, super. O, o, jest w tym kolorze. W kolorze jeden nie pasuje, ale w kolorze dwa to byłoby sztos. No, bez kitu. Bierzemy. Powiem wam szczerze, że ten samochód bardzo dobrze się przerabia, bardzo dobrze się go tuninguje. Jest dużo takich em, dodatkowych elementów, których po prostu w, w tuningu w innym aucie nie znajdziemy. Fajnie dużo e, rzeczy do modyfikacji, ładnie to wizualnie wygląda, jestem pozytywnie zaskoczony. Kurde, nawet te, te progi, superkaczka progowa koloru drugiego w tej bieli, do tych felg, do tego y, tylniego zderzaka, no idealnie, według mnie oczywiście, no idealnie pasuje, no jestem po, naprawdę pozytywnie zaskoczony. A jak już tutaj e, jesteśmy, to teraz właśnie te spoilery. Patrzcie, jakie spoilery. Ale to ładnie wygląda. Ha! Tu, no proszę, proszę. Zarąbiste, zarąbiste. Ale karbonowe, nie, nie, skrzydło G T w kolorze białym biorę. Przechodzimy do następnej furki, w tym wypadku Dewbauchee jakieś, nie wiem jak to się wymawia, sorry. No po prostu Champion za dwa miliony osiemset dwanaście tysięcy pięćset dolarów i kolorek czarny. No i sprzedane, jedziemy sobie go zmodyfikować. Fajna furka w ogóle. Wyczynowa dokładka, bierzemy ee, tylnie zderzaki. Co tutaj? Co to jest? O, nie, nie, o Jezu, jakie to... Ole, nie, odpada. Może komuś się to podoba, mi się nie podoba. Mi się skojarzyło po prostu, jakbym zamiast tylniego zderzaka zamontował e, z tyłu jakąś kosiarkę na pole, więc <laughs> nie, sorry widzowie, biorę po prostu ten fabryczny zderzak, ewentualnie właśnie ten ma- z malowanym akcentem. <laughs> Ale tamto <laughs> odpada.
Zobaczmy progi. No tutaj to... <laughs> No rzeczywiście bardzo duży wybór tutaj mam, no fajnie mogę sobie nad wybrać do koloru, do wyboru z dwadzieścia, nie, co jest, tylko jedne? Dobra, no wezmę te karbonowe progi, no nie mam wyboru. Spoiler. Sportowe skrzydło G T, wyścigowe, wytrzymałe skrzydło, wyści-, czy które pasuje bardziej? Hmm, te też fajnie wygląda, ale chyba wolałbym nieco wyższe. Pytanie, czy to, czy to? Oj, ciężko. Nie, chyba to oba najbardziej pasuje. Bo te podwójne, czy te wytrzymałe, to za bardzo s-, sterczy. No, wezmę te skrzydło wyścigowe za trzynaście tysięcy. W porównaniu do poprzedniej furki, którą modyfikowaliśmy, to to jest bieda, po prostu bieda, bardzo mało do modyfikacji. Ym, no, jestem trochę zawiedziony. Pas przeciwsłoneczny, karbonowy. A co tu się tak naprawdę różni od karbonowego, od koloru jeden? Eee, chyba tylko się różni cenowo. No, bo to i, i tak nie będzie widać. Aha, no wie, widzicie, gdybym miał na przykład kolor e, furki czerwony, to wtedy by się różniło, a że mam czarny, to tego karbonowego pasa przeciwsłonecznego nie będzie w ogóle widać. Także wezmę ten za siedemset dolarów, no bo po co ja mam w ogóle przypłacać, jak to wychodzi na to samo. No i nadszedł czas na ostatnią e, furkę, którą zakupimy w tym odcinku. To jest Pegassi Ignus za dwa miliony siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy. Jaki kolor weźmiemy? Nie wiem. Tak wizualnie, wyglądowo wygląda ona do Lambo, więc zielony by idealnie pasował. No i sprzedane. Kolejny samochód w naszej kolekcji. Zaraz lecimy go e, stuningować, a potem będziemy wszystkie trzy samochody testowali.
No i tylnie zderzaki, tutaj się w ogóle nie będę cackał, od razu w-, wezmę dyfuzor G T za czternaście tysięcy dziewięćset. Eee, to jest spoko cena, no ładnie pasuje. I jak pasuje, to montuję. <laughs> Oznaczenie. Ciekawe, jakie on ma to oznaczenie. Mm, oznaczenia. Czy fajne, czy nie fajne, to to jest fajne. W miarę spoko. Sam nie wiem. To, to... Okso. O. X, X, nie wiem nawet, jak to się <laughs> kurde wymawia, ale jak tak patrzę, to jest spoko i chyba te wezmę. Znaczy no ono jest takie bardziej oryginalne, bo z tego co pamiętam, e, te furki, co w poprzednich odcinkach kupowaliśmy, to one nie miały takiego oznaczenia, więc... A z drugiej strony sam nie wiem, czy, czy są jakieś e, e, takie e, oznaczenia, które się powtarzają. E, czyli na przykład te oznaczenie, które wzięliśmy, czy byłoby na innej furze, na innym samochodzie i na tym samochodzie. Nie wiem, tego nie wiem, kurde, ale dobra. Kupione. Tablice gotowe. Teraz żaluzje. No. Eee, żaluzje to sobie jakieś weźmiemy, bo tak e, e, taką jakby japę, za przeproszeniem, taką dziurę zostawić bez żaluzji, no to brzydko wygląda, a tutaj zobaczcie, e, są żaluzje, bardziej przypomina Lambo ten samochód, więc malowane sportowe żaluzje za cztery i pół koła będą zakupione i biorę. Z warsztatu już wyjechałem, e, pominąłem wam większość tuningu, bo tam nic ciekawego się nie działo, a w tym momencie tak prezentuje się już nasz samochód. No i lecimy e, jazdę na Overflod Zeno. Jak mi się nim jeździło? Bardzo ciężko, te, bardzo ciężki samochód. Czuć, e, jak się nim jeździ, to czuć, jak ta furka jest ciężka. Nie ma takiej zwinności, e, lekkości, nie wiem. Przyspiesza fajnie, e, hamuje tak średnio, no i czasem niestety wypada spod kontroli.
Zdecydowanie moim, moim numer dwa e, odcinka jest Dewbauchee Champion. E, słuchajcie, super wchodzi w zakręty, zarąbiście driftuje. Jest w porównaniu do Zeno, dobrze ja wymawiam? E, chyba tak. Zeno, w porównaniu do Zeno jest lekki. Można nim fajnie posterować, fajnie poskakać, yy, fajne rzeczy właśnie jakieś tam powymyśleć yy, tym samochodem. Ładnie, jeżeli chodzi o jazdę, to ładnie wymija yy, N P C-ty na drogach. Yy, hamowanie. Tutaj ja pamiętam, tak mi się wydaje, że dobrze zapamiętałem, ale w Championie zamontowałem hamulce o łącznej wartości sześćdziesięciu tysięcy. To z tym hamowaniem to ja bym powiedział, że no nie odczuwam to, jakby to były takie, wiecie, te su-, super, super wybitne e, hamulce, bo normalnie, normalnie jakoś tak mi hamuje. Nie za, nie za mocno, nie za s-, nie za e, słabo. Tak, mm, także mm, The, Dewbauchee Champion, jakkolwiek to się wymawia, e, jest moim numer dwa na dziś, w dzisiejszym odcinku. A, no i bym zapomniał, jeżeli wa-, i, i, e, bardzo widać e, uszkodzenia na nim. Wystarczy jakiekolwiek małe uderzenie i momentalnie już na nim, e, te uszkodzenie widać, więc to jest na pewno na minus. No i mój numer jeden. Pegassi Ignus. On jest warty swojej ceny. No fajnie, pięknie się prowadzi, wchodzi w te zakręty niczym w ma-, nóż w masło. Eee, trzyma się drogi, przyspieszenie jest... Przyspieszenie jest zarąbiste tak samo. No może tam aż tak... Yy, to nie jest jakiś taki, nie wiem, demon prędkości, ale spoko ma te przyspieszenie. Eee, przede wszystkim e, jeszcze bardzo mi się w nim podoba e, wygląd. Przypomina mi bardzo Lambo. Lambor-, Lamborghini, nie?
Co tu jeszcze mogę dodać? Fajnie się właśnie, tak jak widzicie, e, no tu akurat trochę nie wyszło, ale ogólnie fajnie się nim wykonuje skoki. E, jeżeli chodzi właśnie o takie zakręty, czy mijanie N P C-ów na drogach przy sz-, dużej prędkości jest też spoko. E, no i jeszcze wytrzymałość, e, samochodu. Ma, ma to wytrzymałość, e, po skokach, po przywaleniu w jakieś, e, sam, e, inne N P C-ty, czy, czy inne, e, rzeczy, tak jak właśnie na przykład, e, wjechanie prawie w kawiarnię. Ten wygląd praktycznie nic nie traci. Wytrzymałość jest ok, nic tutaj nie odpada, rys bardzo, e, rysy są bardzo mało widoczne. Więc to jest zdecydowanie top jeden dzisiejszego odcinka. A jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę, subika i kliknij w dzwoneczek. Widzimy się już w następnym odcinku. Na razie, cześć!